Cześć, siemano, witam was w kolejnym poradniku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zbudować ukryte drzwi trzy na trzy. Działają one w taki sposób, że po naciśnięciu tego guzika drzwi się otwierają, a po przejściu możemy je zamknąć oraz znowu otworzyć i oczywiście zamknąć. Zaraz pokażę wam, jak to wszystko zbudować, ale zanim to nastąpi, to jesteś nowy na kanale, zostaw sobie być na bieżąco, ponieważ aż dziewięćdziesiąt siedem procent osób oglądających moje filmy tego nie robi. Oraz chciałem was zaprosić na mojego Discorda, do którego link znajdziecie w opisie, a ja już zapraszam do oglądania. Budowę zaczynacie od wykopania prostokątu o wymiarach trzy na sześć bloków. Musicie to pogłębić jeszcze o pięć bloków. W tych miejscach niszczycie bloki i stawiacie bloki, których nie przyciąga slime. Na dole ustawiacie dziewięć tłoków skierowanych w górę w taki sposób. Przed nimi stawiacie trzy repeatery i każdy opóźniacie na maksa. A nad nimi stawiacie trzy obserwery. Następnie na ziemi trzy dropery i nad nimi też trzy obserwery oraz trzy tłoki skierowane w górę. I na samej górze stawiacie znowu trzy obserwery w taki sposób. Tutaj stawiacie dwanaście bloków, których nie przyciąga slime. Teraz na dole trzy repeatery i opóźniacie jeden tick. Następnie trzy bloki, a na nich redstone. W tym miejscu blok i z boku czerwona pochodnia, na nim redstone. Kolejny blok w tym miejscu, znowu czerwona pochodnia z boku oraz dalej dajecie redstone w taki sposób. Tutaj stawiacie guzik i klikacie go. Następnie na tłokach stawiacie trzy slimy, trzy bloki miodu oraz znowu trzy slimy. Klikacie guzik i przed tymi blokami dajecie bloki, które będą ścianą i po ponownym naciśnięciu guzika drzwi się otworzą. Tutaj dookoła musicie dać bloki, których też nie przyciąga slime. Oraz w tym miejscu dajecie guzik i od tyłu łączycie redstone'em w taki sposób. I drzwi są gotowe do działania.
Dziękuję wam za oglądanie, to już jest koniec poradnika. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zapraszam do sprawdzenia innych moich poradników. Siema!